Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowe widzko i ty, um, obserwatorze <clears throat> z boczuszku. E, dzisiaj monologi z drogi ze wsi, czyli pierdololo niczym z domu moich rodziców, taka to była droga. <laughs> Dzisiaj, e, o czym to ja chciałam? Dzisiaj chciałam nawiązać do kilku rzeczy, więc może będzie dłużej, ale, ale zacznę od tego, że zacznę od anegdotki historii nawet takiej. Leżę sobie dzisiaj koło mojego syna lat dziesięć, bo jak jesteśmy u moich rodziców, no to muszę gdzieś spać, więc spałam z nim. I tak sobie myślę, o, jak cudownie, mam syna <laughs> lat dziesięć <laughs> i on jeszcze chce ze mną spać. No i taki miałam moment rozczulenia, taki powiedziałabym nawet zachwytu nad życiem, nad chwilą tą. <laughs> Na co odwraca się mój dziedzic i mówi: mamo, ale beznadziejnie mi się z tobą spało. Ła, ła, ła. <laughs> I teraz po co o tym mówię? No bo tej uciechy, tej radości, tego wzruszenia, które miałam jeszcze kilka sekund wcześniej, już nikt mi nie odbierze. <laughs> A to, co było później, to jest kwestia perspektywy. I teraz idąc za panią Sylwią Grzyszczak, pozdrawiam serdecznie, cieszmy się z małych rzeczy, eee, <laughs> bo za chwilę może ich nie być. Eee, bo życie to podobno nie suma oddechów, ale suma chwil, które zapierają dech w piersiach. Ale umówmy się, tych takich zapierających jest mniej, więc raczej warto docenić to, co jest tu i teraz i takie malutkie i mieć takie, zbierać takie małe ordery szczęścia, takie małe ordery miłości. I jeszcze jakby do, dokładając do tego jeszcze warstwę jedną a propos przyjemności, to jest tak, że optymiści mają szklankę w połowie pełną, pesymiści w połowie pustą, a masochiści w połowie w... Także tak, <laughs> chyba chodzi o to w życiu, żeby cieszyć się z małych przyjemności i nawet jeżeli później wszystko się, że tak powiem, pierdzieli, to taka, tak, taka podejście do życia żuka gnojarza, cieszmy się z B L G, jest absolutnie moje. Także świętuję dzisiejsze małe przyjemności taką subtelną szklaneczką, o jaka czysta, subtelną filiżaneczką kawki. No, nie taka mała ta przyjemność, ale zawsze. Także yy, to tyle dzisiaj tak świątecznie. Szerokości, długości, no bo przecież życie to droga. Bye!